Byłem ostatnio na wiecu i, i, i nie ukrywam, że e, spękałem, mm, bo miałem wyjść na scenę i powiedzieć parę słów, ale w momencie, kiedy zobaczyłem, jak wychodzą inni posłowie i, i, i przedstawiciele danego, danego um, kandydata, jak wychodzą i jak atakują, i jaki język obrali, to pomyślałem sobie, że to nie będzie, to nie jest język, którym ja operuję i powiedziałem, że to nie jest, to nie będę ja wychodząc tam, mówiąc to, co oni ode mnie oczekują. Powiedziałem, że tego nie zrobię i wycofałem się. I zrezygnowałem. Dosłownie łapali mnie za rękę, ciągnęli, ja mówię, nie, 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 sorry, o, jednak zmieniłem zdanie, nie idę, nie robię tego. I nie dlatego, że nie popierałem tego, po prostu powiedziałem, że to nie jest, to nie jestem ja, to, nie, to się kłóci z moimi wartościami, to nie jestem ja. I
Marcin, wiem, dlaczego nie wyszedłeś wtedy, żeby przemówić na wiecu wyborczym Rafała Trzaskowskiego, bo bałeś się, że zapytałem ciebie o tabliczkę mnożenia, a jak no, u Kuby Wojewódzkiego potwierdziło się, że masz duże problemy z tabliczką mnożenia, uważasz siebie za elitę wykształconą, dlatego ludzie, nie słuchajcie się więcej takich elit, tak jak Marcin Gortat czy reszta tej uśmiechniętej koalicji. Za dwa i pół roku idziemy, rodacy, i głosujemy na Konfederację. Pozdrawiam, cześć miesiącu Polaków, Konfederacja, Polska Racja, czołem Wielkiej Polsce.